Dzień dobry Państwu. Nocny handel na parze euro-dolarowej przebiegał dość burzliwie. Raz górę brały niedźwiedzie, a raz byki. Obecnie wykres porusza się na południe i wspólna waluta wyceniana jest na jeden dwadzieścia siedem sześćdziesiąt. Na dzisiejszej sesji oczy inwestorów będą zwrócone przede wszystkim na Grecję, gdzie panująca koalicja straciła większość parlamentarną. Ponadto ministrowie finansów strefy euro nie mogą dojść do porozumienia w sprawie odblokowania kolejnej transzy pomocy finansowej dla Hellady. Dobra informacja dobiegła do nas z Chin, gdzie opublikowane nad ranem dane pokazały, że gospodarka państwa środka radzi sobie znacznie lepiej niż przypuszczano. Wczorajszy handel na parach złotówkowych przyniósł spore osłabienie złotego. Złoci, złoty stracił zarówno do euro, około czterech groszy, jak i dolara, około trzech groszy. Kurs naszej waluty wynosi w tej chwili odpowiednio cztery siedemnaście dziewiętnaście i trzy dwadzieścia sześć siedemdziesiąt. Słabe notowania złotego były spowodowane przede wszystkim dyskontowaniem przez inwestorów zapowiedzianego cyklu obniżek stóp procentowych w Polsce oraz słabszymi notowaniami walut, y, Europy Środkowo-Wschodniej oraz jak w poprzednich dniach bardzo napiętą sytuacją w Grecji. Dodatkowo wczoraj mogliśmy usłyszeć z ust ministra finansów Jacka Rostowskiego, że listopadowa decyzja o obniżeniu stóp procentowych jest spóźniona oraz że obniżka jest zbyt mała. Rynek więc spodziewa się dalszej redukcji stóp procentowych w Polsce, a inwestorzy na bieżąco kalkulują atrakcyjność wszystkie polskiej waluty. To wszystkie informacje, jakie przygotowaliśmy dzisiaj dla Państwa. Życzę miłego dnia. Do widzenia.